Serwus muzykanci, witam serdecznie w nowym marszu, Marsz Tęsknota, inaczej tak zwany Marsz dla Generałów. Muzykę napisał w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku pan Henryk Melcer-Szczawiński, także o tym nikt nie mówi, także ku pamięci pana Henryka Melcera-Szczawińskiego. Marsz Tęsknota, Marsz dla Generałów. Za chwilę pokażę, jak to można zagrać, jak to brzmi. Później pokażę trzecią zwrotkę, jak zagrać prawą ręką i lewą ręką. Reszta jest na platformie szkoleniowej w opracowaniach utworów w abonamencie, tak jak większość osób ma w szkole akordeonu. Ale chcę tutaj zwrócić szczególną uwagę. Utwór na cztery czwarte basuje się tak jak polkę, prima kwinta, ale dzięki artykulacji pewnej i pewnemu wyobrażeniu sobie marszujących, idących żołnierzy marszem, musisz sobie wyobrażać najlepiej, jak idą żołnierze, jak marsz jest żołnierzy i w takim rytmie grać, bo inaczej to wyjdzie ci, tak jak w większości osób, które publikują, wyjdzie ci polka, tak? Czyli zaczynamy tak. Tak i możemy to normalnie zagrać jak polkę, bo tak większość osób gra. Tak się basuje po prostu. Albo niektórzy grają, albo jeszcze niektórzy grają. Wychodzi z tego polka, a to jest marsz. Jak się marsz gra? Wyobrażaj sobie, że albo idziesz z pochodem żołnierzy marszujących i w rytm tego grasz. Tak? I później jest kolejna zwrotka. Też marszowo, bo można by było zagrać. Nie chodzi o to właśnie, żeby zagrać. Wyobrażaj sobie tych marszujących żołnierzy i pokażę Ci jeszcze co w trzeciej zwrotce, jak można fajnie akcentować.
Tak? Tam, ta, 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 tam. Bardzo charakterystyczny dla marsza, tak jak jest wstęp, czyli pam, pa, pa, pam, pam, pa, pa, pam. Naucz się pam, pa, pa, pam, pam, pa, pa, pam. Tak? I tutaj jest ostatnia, druga zwrotka też właśnie się kończy i można zrobić tak. Jeszcze raz druga zwrotka. Trzecia zwrotka. I można jeszcze tak też marszowo przygrać. Tego też nie ma w nutach, ale jest taka lekcja bonusowa z tymi akordami. Cały utwór akordami też, jak dogrywać. Tu jak akordami dogrywamy, to pominiemy te triolki, bo będzie troszeczkę nie, ta, nie fajnie brzmiało, bo by było tak, chyba że sobie akord przytrzymamy z przodu, a tylko czwarty, piąty palec zagra. I też na końcu można charakterystyka właśnie dla marsza. Tak? I wstęp. Jak chcesz akordami, to też na platformie czeka lekcja bonusowa z akordami. Jest do pobrania oczywiście ta notatka nutowa. Także jeżeli masz abonament, już dostęp do opracowań, to dostajesz to zupełnie za darmo, całe opracowanie, siedem lekcji wraz z tymi nutami do pobrania. Jeżeli masz ochotę i chcesz się nauczyć trzecią zwrotkę, to zapraszam Cię teraz.
I druga wolta to jest dwudziesty takt i to samo. I jeszcze w tym, w drugiej wolcie jest. I musimy tutaj skoczyć i w tym jeszcze zagrać. Tak, taki wstęp jest do trzeciej zwrotki. Tak? Jeszcze raz druga wolta, to kończymy drugą woltą w takcie dwudziestym, czyli jest ta, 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 tak? Ta, pierwszym palcem ta, drugi, pierwszy, drugi, pierwszy. Jeszcze raz. I równiutko, i równiutko gramy jeszcze w tym takcie, czyli jest ta, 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 ta. Tak? Tak wygląda ten takt. Ta, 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 da, da. I dwudziesty pierwszy takt. Z dwa, trzy. Bardzo prosta jest y, ostatnia zwrotka. Piąty, czwarty, trzeci. Raz, dwa, trzy. I teraz możesz sobie zagrać tak jak jest w nutach, czyli raz, dwa, trzy. Czwarty, zobacz, czwarty na S, pierwszy i szybciutko, mm, tak jak, bo trzeba zagrać tak, ale tutaj w nutkach fajnie zaznaczone, można sobie przejść przez y, to des, tak, bo tutaj w tej tonacji to będzie des, ten przycisk, ten klawisz, tak, i będzie jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, tak, tylko jak nie dasz rady tego zagrać, to zagraj po prostu dwa, trzy. Jeszcze, jeżeli nie będziesz mieć pewności, jak to zagrać, przejdź na sam koniec, na ostatnią lekcję pomocniczą, połączenie rąk. Ja jeszcze raz będę to wszystko tłumaczył powoli. Raz, dwa, trzy, drugi na S, czwarty na A, trze-, drugi na G i teraz czwarty, tak? Czyli ten takt jest, zobacz, jeszcze raz palce. Tak? I tu piąty musi sięgnąć aż do D. I drugi palec, dwudziesty siódmy takt. I tutaj jest fajne, są dwie triolki. I koniec, tak? Trzeci, czwarty, trzeci, drugi, trzeci, drugi. Triolki się charakterystycznie gra, tak? Bo trzeba trzy nuty zagrać w trakcie mm, dwóch, tak? Czyli tak? Jeżeli nie potrafisz zagrać triolek, to zagraj tak bardzo prosto. dwudziesty siódmy takt. Jeżeli ci wyjdzie, to i, i znowu wracamy do dwudziestego pierwszego taktu.
Tak? Tak? I tutaj zobacz, jest dal, dal segna al fine jest napis, czyli szukasz, tak jak mówiłem w omówieniu notatce segny, czyli wracamy do początku. Tak? I gramy jeszcze raz pierwszą zwrotkę i kończymy za drugą. dwudziesty pierwszy takt, dalej zostajemy przy G-molu. G, D-dur siedem, G-moll, C-moll, G-moll, D-dur siedem, G-moll. I dwudziesty pierwszy takt, wracamy do niego. G-moll, D-dur siedem, dalej D-dur siedem, G-moll, G-moll, C-moll, G-moll, D-dur siedem. Tak, i tutaj możemy przejść później do początku, no ale to jest już cały utwór. Mam nadzieję, że Ci się pójdzie to łatwo, są tylko trzy akordy i bardzo proste basowanie pryma kwinta. Możesz też cały utwór basować, jeżeli dopiero zaczynasz, na przykład jak masz G-moll, to bez kwinty, czyli jeżeli Ci się nauczy, jeżeli Ci się podoba, jeżeli się nauczysz, to możesz oczywiście postawić mi kawę na akademia muzykanta kropka p l łamane na kawa. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli masz ochotę na wszystkie lekcje, pierwszą, drugą, trzecią, pobrać sobie tą notatkę nutową, zapraszam Cię na szkoła akordeon kropka p l łamane na W. Tam jest dostęp w tanim abonamencie do wszystkich opracowań, jakie powstały w Akademii Muzykanta. Także serdecznie Cię zapraszam.